Mówi się, że na giełdzie zysk to opinia, a gotówka to fakt. Dlaczego? Bo zysk można upiększyć w księgach, ale prawdziwe pieniądze na koncie nie kłamią. Jak sprawdzić, czy firma naprawdę generuje gotówkę? Poznaj wskaźnik cena do przepływów pieniężnych. Zaczynamy! Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Witam w kolejnym odcinku ABC Inwestowanie. W ostatnich odcinkach omawialiśmy wskaźnik C do Z i C do P. Dzisiaj sięgamy po kolejny, uważany przez wielu za bardziej wiarygodny wskaźnik wyceny. Cena do przepływów pieniężnych, w skrócie C do CF, po angielsku Price to Cash Flow, czyli P do CF. Czym jest cash flow? Czym są przepływy pieniężne? Zanim zrozumiemy wskaźnik, musimy wiedzieć, czym jest cash flow, czyli przepływ pieniężny. Zysk, który widzisz w raporcie finansowym, to wynik księgowy. Zawiera on pozycje, które nie są realnym wydatkiem, jak na przykład amortyzacja. Rachunek przepływów pieniężnych pokazuje natomiast, ile prawdziwej gotówki wpłynęło i wypłynęło z firmy w danym okresie. Dzieli się na przepływ z działalności operacyjnej, inwestycyjnej i finansowej. Nas najbardziej interesuje te operacyjne. Jak działa i dlaczego jest ważny? Wskaźnik C do CF porównuje cenę rynkową akcji do kwoty przepływów pieniężnych z działalności operacyjnej, przypadającej na jedną akcję. Dlaczego to takie ważne? Bo jak wspomniałem, przepływy pieniężne są znacznie trudniej do manipulacji księgowej niż zysk netto. Firma może raportować wysoki zysk, ale jednocześnie mieć problemy z płynnością i generować ujemne przepływy gotówki. C do CF pomaga to wykryć. Jak interpretować? Jak więc interpretować ten wskaźnik? Generalnie im niższy wskaźnik C do CF, tym lepiej. Oznacza to, że za każdą złotówkę przepływów pieniężnych generowanych przez spółkę płacimy na giełdzie stosunkowo niewiele. Podobnie jak w przypadku innych wskaźników, warto go porównać między spółkami z tej samej branży oraz do historycznych wartości dla tej samej spółki. Spółka ze stabilnym, niskim C do CF jest często postrzegana jako zdrowa finansowo, maszynka do robienia gotówki. Podsumowując, wskaźnik cena do przepływów pieniężnych to potężne narzędzie, które pozwala ocenić spółkę przez pryzmat jej zdolności do generowania prawdziwej gotówki. Jest często uważany za bardziej wiarygodny niż C do Z, bo trudniej go zmanipulować. Pamiętaj, aby zawsze analizować go w połączeniu z innymi wskaźnikami, aby uzyskać pełny obraz kondycji firmy.
Teraz wiesz, jak odróżnić księgowy zysk od prawdziwej gotówki. Czy zwracasz uwagę na przepływ pieniężny, analizując spółki? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz być coraz lepszym i bardziej świadomym inwestorem, koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii ABC Inwestowanie.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.